A pewnie samy wilki dwa, oblicze dobra, oblicze zła, walczą ze sobą nieustannie, wygrywa ten, którego karmię.
To jest taki odcinek, którego chyba nie chciałbym nagrywać. Dlatego, że zawsze mi się wydaje, że kiedy w kościele, czy w ogóle gdziekolwiek, jakikolwiek człowiek próbuje się zabierać za wyjaśnianie cierpienia, to jest zwyczajna bezczelność. To jest również bezczelność nawet wtedy, kiedy samemu się ma jakieś doświadczenie cierpienia. To nie chodzi mi tylko o to, że ktoś to akurat nie cierpi, nie ma prawa się wypowiadać. Ale w ogóle próba zbliżenia się do cierpienia i do uwiarygodnienia, usensownienia tego wydarzenia, to jest zawsze jakaś bezczelność. Trudno mi w ogóle myśleć o Hiobie, a szczególnie o początku jego historii, wtedy, kiedy w taki obrazowy sposób, ja wiem, że to tylko obraz, ale jednak on ma coś pokazać. Kiedy w tym obrazie jest napisane, że no właśnie Pan Bóg rozmawia z szatanem w jakiś sposób o tym, żeby doświadczyć Hioba. Ja wiem, że to tylko obraz, wiem, że Pan Bóg czegoś takiego nie robi, wiem, że to jest tylko dydaktyczna opowieść, ale jest coś niesłychanego w tym, żeby zrozumieć, skąd to jest. I chciałbym w tym odcinku dzisiaj o cierpieniu tak naprawdę powiedzieć tylko o jednym rodzaju tego cierpienia. To nie będzie dla każdego, kto cierpi, dlatego że myślę, że nie da się tego wymyśleć, żeby to było o wszystkich. Ale chciałbym dzisiaj o cierpieniu, które jest cierpieniem zawinionym. Takim cierpieniem, które się bierze z winy tego, kto cierpi. Dlatego, że wydaje mi się, że tylko o tym jestem w stanie opowiedzieć. Takie myślenie wzięło mi się dokładnie z historii Hioba, dlatego że bardzo lubię zakończenie tej historii. Otóż jest napisane u Hioba, że kiedy już przemógł te wszystkie wątpliwości i trudności, kiedy wreszcie spotkał się z Bogiem, kiedy próbował zrozumieć, dlaczego tak cierpi, to Pan Bóg mu wszystko wrócił. To dał mu nowych synów, nowe córki, nową żonę, nowe posiadłości, wszystko nowe. Nie chodzi oczywiście o to, że no właśnie zabrał mu jedne dzieci, a dał mu drugie, nie. Tylko mam takie wrażenie, że cała ta historia jest o tym, że ten proces cierpienia, który się dokonał w Hiobie, miał go nauczyć zupełnie nowego patrzenia na to, co miał wcześniej. Tak jakby ta historia chciała powiedzieć, Hiob wcześniej, mimo że był człowiekiem sprawiedliwym, to chyba jednak nie potrafił kochać swoich dzieci, skoro musiał spojrzeć na nowo na te dzieci. Że skoro dostał wszystko nowe, to tak jakby ta historia mówiła, nie umiał wcześniej właściwie z tego korzystać. I tak sobie myślę, to jest oczywiście tylko jedna z wersji tej historii. Czasem cierpienie właśnie stąd się bierze, że mamy za małe serce, że trzeba je uzdrowić.
Że trzeba nas nauczyć kochać. I to cierpienie oczywiście nie zesłane przez Pana Boga, ale wykorzystane przez Niego jest właśnie po to. To jest cierpienie, którego by nie było pewnie, gdybyśmy kochali bardziej, gdybyśmy nie byli egoistami, gdybyśmy sami na swoją głowę nie ściągali tego cierpienia. Ono potem jest lekarstwem, żeby nas nauczyć czegoś nowego.
<laughs> Tutaj cały czas próbujemy nagrywać te rekolekcje i usłyszałem hasło ostrość się rozjechała. I to kurde, ostrość patrzenia na życie takim, jakie ono jest naprawdę, jest chyba trudne, bo mówi się krzyż, krzyż, ja noszę krzyż, mam krzyż, ale jak się dotyka tego krzyża, to boli strasznie. I doświadczenie, takie hiobowe doświadczenie krzyża jest bardzo trudne, ale polecam. Dlaczego? No bo rzeczywiście cierpienie w moim życiu związane z operacjami na otwartym sercu i z chorobami różnymi, które przechodziłem, zawsze mnie prowadziły do refleksji nad sensem życia. A to tak mnie drążyło, że jakbym się nie ukrywał za moimi wszystkimi pragnieniami, tym moją kochaną żoną, dziećmi, pracą, przyjaciółmi, realizacją siebie, zawsze była śmierć, zawsze było doświadczenie tego, że tam do końca nie ma tej odpowiedzi na sens życia. I dochodziło się z powrotem, czy jest Bóg, czy istnieje Bóg, skoro ja tak cierpię. Ale w tym cierpieniu okazuje się, że można spotkać właśnie Boga. I ja pamiętam, bardzo zbuntowany byłem po wyjściu ze szpitala i mówię, skoro jest Bóg, to dlaczego dopuścił takie cierpienie? Nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, nikogo nie zgwałciłem. I w taki, jakby czułem się jak skopany ogródek. Ale taki skopany ogródek to jest właśnie dobry, żeby coś zasiać. Wtedy trafiłem na katechezy, które mówiły tam między innymi też o Hiobie. No i to był podatny grunt. To znaczy, że zobaczyłem w tej historii swoją historię i zobaczyłem historię Hioba, który już nie zna Boga tylko w teorii, ale doświadczył jego cierpienia. Kiedy widzę, jak człowiek cierpi, nie zazdroszczę mu, ale wiem, że z tego na pewno wypłynie jakieś dobro. Kiedy widziałem, jak najstarsza nasza córka zmagała się z nowotworem i wypadły jej włosy, rzęsy i po prostu była napuchnięta, walczyła o życie, miała dopiero 18 lat, a tak marzyła, że se zrobi osiemnastkę fajną, zaprosi, se zapali, wypije se wino, bo może, a jest na tą osiemnastkę podłączona do chemii i wszystko ją boli.
I ona mi wtedy powiedziała rzecz tak ważną, i chyba tak ważną jak Hiob, który mówi, że w tym doświadczeniu, kiedy się drapał skorupą na tym kupie gnoju i mówi, wcześniej znałem cię tylko ze słyszenia, teraz zobaczyły cię moje oczy. To to samo mi mówiła wtedy córka. Wiesz to, tato, ja modliłam się, ale nie wiem, teraz dzisiaj widzę, że nie wiem do kogo i nie wiem, czy to była modlitwa. A dzisiaj, kiedy mam to cierpienie, to zostaje mi tylko nadzieja i ta relacja z Panem Bogiem, bo nawet jak z tobą, ojcze, rozmawiam, to jest mi trudno zrozumieć, że mnie rozumiesz, że wiesz, co przeżywam. I ona mówi, ten mój nowotwór doprowadził mnie do Pana Boga. I rzeczywiście odpowiedzi, które wtedy otrzymywała, były bardzo poważne. Jako ta dziewczyna, która jest na chemii, miała bardzo niską odporność, co ogranicza kontakt z ludźmi do minimum, bo każda infekcja, każdy katar może zabić takiego człowieka. Ona wtedy miała wielkie pragnienie być na czuwaniu wielkanocnym. U nas we wspólnotach obchodzimy bardzo uroczyście Paschę. Jest cała noc czuwania, są chrzty, są piękne czytania, śpiewy, wszyscy odświętnie. Żyjemy od Paschy do Paschy, od Wielkanocy do Wielkanocy. I ona niestety nie mogła brać w tym udziału, bo była na chemii, była na onkologii. Ale mówi, ile musiałabym mieć tej odporności, żeby tam być na tym spotkaniu. Lekarze mówią, to jest niemożliwe, dziecko, wybij sobie to z głowy, ale ile musiałabym mieć? Oni mówią, no co najmniej 7 tych punktów. Ona zaczęła się modlić i miała 10 tych punktów i była na tej passze. Siedziała na takim w kocem opatulona, łysiutka zupełnie na tym leżaku. I lekarze nie wierzyli, że to się stało, że ta odporność tak skoczyła, bo przy chemii ta odporność bliska jednego, poniżej jednego to już jest izolatka, bo tam są, no po prostu wszystko zagraża życiu. Tymczasem ona wymodliła i widziała, że Bóg jest skuteczny, że w tym cierpieniu też spotkała Boga. Nie wiem, czemu mówię o niej, może łatwiej mi o kimś mówić, a o swoim cierpieniu się trudno mówi, ale w cierpieniu można spotkać Boga i można znaleźć życie. Nic nie było o wilku. No nie wiem, gdzie tu wilka dołożyć do tego wszystkiego. Kurczę, no. Czy dobry wilk cierpi? Na pewno, jak widzi złego wilka, który triumfuje, to cierpi.
Jak patrzę sobie na historię cierpień i nieszczęść, które mnie spotkały, one nie były chyba nigdy jakieś strasznie wielkie, ale to dla każdego człowieka wielkie to znaczy coś innego. Dla mnie zawsze się wydawały jakąś tragedią, końcem świata, czymś po prostu, z czego się nie wydobędę. To mam dzisiaj jasne przekonanie, że one się wszystkie wzięły tylko i wyłącznie z mojego egoizmu. Że one by się nie wydarzyły, gdybym po prostu nie był skończonym, cholernym egoistą, którego Pan Bóg próbuje nauczyć kochać.
Tak sobie myślę, może spotyka cię jakieś nieszczęście, może masz trudną osobę w rodzinie, którą bardzo trudno ci kochać, może ktoś cię opuścił, może rozsypało ci się małżeństwo, może jesteś w związku, w którym już nie ma miłości. Ja, broń Boże, nie chciałbym tej sytuacji jakoś łagodzić i mówić sobie, wszystko jest w porządku, nie, ale zadaj sobie takie proste pytanie. A może Pan Bóg cię uczy kochać? A może Pan Bóg znalazł w tym jedyny sposób, naprawdę jedyny, żeby twoje serce wyrwać z takiego egoistycznego skoncentrowania na sobie? Broń Boże, nie chcę cię oskarżać, bo to mówię o sobie. Ja mam serce po prostu mistrza świata w egoizmie. I wiem, że wszystkie cierpienia, które mnie spotykają, to one i tak są chyba za małe, żeby to serce wyrwać z tego. Jedyną odpowiedź, jaką mam, taką dla siebie, skąd mi się bierze cierpienie, skąd mi się bierze zło, jak znaleźć w tym sens, to widzę w tym właśnie ten sens. Pan Bóg desperacko próbuje nauczyć mnie kochać. Desperacko próbuje moje serce jakoś oczyścić. A że jestem po prostu głupi jak osioł, to znalazł tylko jeden sposób. To nie znaczy, że to cierpienie wtedy jest łatwiejsze, że ono mi się podoba, że jest fajne. Nie. Ale jeśli ono ma taki cel, jeśli mam dzięki niemu chociaż trochę bardziej kochać, to jedźmy w to. Zadaj sobie takie pytanie, czy przypadkiem nieszczęście, które cię spotyka, nie jest po to? Nie wiem, czy tak jest, bo to nie jest historia o każdym, ale może akurat dla tego, kto to słucha tego, co tu dzisiaj mówię, to jest właśnie ten cel. Może w tym odnajdziesz sens tego nieszczęścia, które ci się przydarza.